Już od prawie miesiąca w całej Polsce trwają protesty kobiet, również w Bielsku-Białej. Wieczorem osiemnastego listopada odbył się kolejny protest, tym razem milczący.
Dlaczego tu jesteście i, i na co liczycie w związku z protestami? Jakie chciałybyście, żeby były efekty?
Ja jestem dlatego, bo mam córkę, tak? Przed którą życie i dlatego.
Mhm.
A ja jestem tutaj, żeby walczyć o moją przyszłość. E, I chyba nawet nie tylko o moją, bo wiem, że jeżeli ta aborcja będzie mi potrzebna, to po prostu dostanę możliwość, żeby ją zrobić. Walczę tu chyba o te osoby, które nie zdają sobie sprawy, co to tak naprawdę znaczy dla nas wszystkich.
Nie chcę, żeby ktoś za mnie decydował. E, wiadomo, że e, jednak kobiety w większości zostają same w sytuacji e, ciąży, w sytuacji, e, kiedy dziecko jest niepełnosprawne e, i to one zostają z tym wszystkim. Więc tutaj powinny mieć prawo wyboru.
Chcemy, żeby to był wolny wybór, a nie przymus, żeby rodzić takie dzieci. Dlatego też razem z kolegami na przykład byliśmy na akcji tej też oddawania krwi i staramy się wspierać po prostu cały ten ruch.
A dlaczego taka forma e, milcząca dzisiaj?
W... Milczenie jest jednak wyrazem. Jest pewnym też pokazaniem, że jednak, znaczy ma siłę też. Poza tym no, należy też do tradycji protestów, szczególnie kobiecych.
Jesteśmy atakowane od dwudziestu w tej chwili już ośmiu dni, że jesteśmy, że jesteśmy wulgarne, że krzyczymy, że nie mogą z nami protestować dzieci, które bardzo chcą. No, że jesteśmy po prostu wulgarnymi kurewkami, prawda, jak to powiedział pewien pan. No to jest nasza odpowiedź. Dzisiaj będzie spokojnie, subtelnie, delikatnie. No tak jakby chcieli, tak jakby patriarchat chciał nas widzieć w takiej roli. Cichutkiej, grzecznej.
Nie będąc tutaj, czułbym się po prostu niepełny jako człowiek, jako mężczyzna.
Jakie pan ma nadzieje w związku z efektem, jaki mogą przynieść protesty?
Że patriarchat upadnie i sobie głupi ryj rozwali.
Jesteśmy kobietami, może już nie w tym wieku, którym najbardziej jesteśmy zainteresowane.
Przeciw PiS, przeciw barbarzyństwu, które wyczynia PiS razem z Kościołem katolickim, niszczeniu Polski, demokracji, praworządności, sądownictwa, ograniczaniu praw ludzi.
Ale oczywiście. Ale przeciwko praw. nietolerancji.
Chodzicie na większość spacerów i protestujecie przez większość tego czasu?
No jest, kilka razy zdarzyło mi się przyjść na spacer.
No Bielsko w tym momencie dzięki temu moim zdaniem zyskuje, bo widać, że ludzie są też zainteresowani takimi aktualnymi sprawami. Jest to chyba też dobrze, że zaczęli się interesować młodzi ludzie i te spacery wzbudziły jednak to zainteresowanie, którego wcześniej chyba u młodych ludzi nie było, u ludzi, przed którym jest całe życie, bo to jednak dotyczy całego życia, potem dorosłego.
Ja jestem z tego pokolenia, które już bardzo długo wychodzi na ulicę walczyć w tej samej sprawie. Bardzo grzecznie walczyłam, naprawdę. I uważam, że w tej chwili to jest jedyny sposób, to jest ten sposób młodych. Czyli chodzić i głośno krzyczeć, i głośno tupać. I wydaje mi się, że gdyby te młode osoby żyły wtedy, w latach wczesnych dziewięćdziesiątych, to naprawdę nie miałybyśmy teraz o co walczyć.
Jesteśmy każdy w miarę w bezpiecznej odległości od siebie, na placu, w maseczkach. W sposób niemy wyrażamy też ten sprzeciw a propos, i a propos tego, co Trybunał Konstytucyjny jaką uchwałę podjął, ale też a propos tego, co się dzieje na przykład w Ministerstwie Edukacji razem z ministrem Czarnkiem, który wprowadza różne też kontrowersyjne rzeczy.
Czy bardziej wam odpowiada ta milcząca forma, czy, czy jednak wolicie, wolicie tą głośniejszą wersję protestu?
Myślę, że ta głośniejsza była lepsza i większy nacisk był na rząd. E, no i łatwiej mm, chyba byłoby dojść do celu, nie? Tym, tymi marszami, które były dwa trzy tygodnie temu, nie?
Ale ma pan nadzieję, że to jeszcze wróci właśnie do tej poprzedniej formy?
Mam nadzieję, mam taką nadzieję.
I będziecie długo protestować?
Do skutku.